Siemanko, ja jestem Zosia, no i dzisiaj z ekipą będziemy grać w Team Znowu Subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę jak będzie się w tym 30 subów żebym śpiewała na filmie, a 55 subów, żeby był live. I jak chcecie wygrać coś za gdzieś 800 kłd, to co to wtedy... Skomentujcie yy, Wasze mnie w, nie, w Dobra, widzimy się, już że... Zielone, choć sobie zielone. Dobra. Yy, to będzie yy, cały czas ja i Julek i Filip i Dawid, dobra? dobra to będzie nie, łatwo, bo będę ciągle wygrywał. Ja mam najlepszego AIM'a. Bo nie, nie, dlatego nie, dlatego wszystko tylko nie, nie, <grym> oh nie, dam radę. nie, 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 Uradzia fajnego, że nie wiem co. Ha ha ha, bo jak się śmieję fajnie. Faki odpraszcza, że mam bić. My jesteśmy osobno z Jukem. Ej, patrzcie jaki ma fajny plecak, Jaki ma fajny plecak. No Aha. fajny naprawdę. Nie uda się, Dobra, dobrze. O, mam proszę. Jak to, Dobra, ja że to on ciebie zniszczy. Nie, nie ma dobijania, mówię. On mnie dobił. Dobij mnie. Nie ma ale dobijania. Nie ma dobijania. Wszystko to oprócz dobijania. Do Oho No, oho Jakby co on nie ma, mnie, nie ma. O dobra Pora, piątka się może biszczę się Nie,

Co mówisz? Wy z jesteś taki z nami? Nie, nie z nami. To panów. ja z Ja też z Polski. Jak? On mnie dokończył. Nie. Spadła. Nie, nie, on mnie dokończył. Nie, on nie dokończył. Ja no. no. nie mam wam, żebym miał 9kp Dobra, tak musisz my już jesteśmy Chyba tak, tak Teraz wygramy za ty masz mnie w y... imię to wygramy Nie, bo ty masz mnie w imię To, nie to, nie my, to nie. dlatego my wygramy? A gramy na kolapsy? Tak, na nie. wszystko Na wszystko oprócz y, dobijania Dlaczego ja na kolapsie? No bo tak, mówię no. Bo tak mi się zachciało No po niech mnie no No Zosia, no, Zosia pomóż

Trzeba patrzeć, trzeba patrzeć. Dobra, ja muszę kończyć. Ja Czemu nie? Lek, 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 nie. Czyli do niczego. Robię sobie, że... A ty, a ty też lubisz śpiewać? Bardzo. Ja też lubię. Przynajmniej, że jestem chłopakiem i lubię. Ja wygrałam trzecie miejsce. To jest moje. E, największe miejsce to jest moje trzecie miejsce. Ja byłem bardzo dużo e, na śpiewania pływania damy. A teraz gramy bez kolapsów. Z kolapsami. Bez. Z. לא טוב. Widzowie, zostawcie łapkę w górę! A ty skąd ty widzisz? Co? Co? Co mówisz? Ty skąd ty zaczynasz? Oczywiście, że tak, a co? Ile jest Nie wiadomo. Przedam. Macie my mamy ten Amerykan. Sprzeda ktoś kajnet? Nie. Yo. Co? Nie. Czemu nie sprzedasz. Nie. Mm. A która Bole. runda jest? Co? Która runda jest? E, He's Hisz ja a ta. He's bo ja nie widzę. Pani Przewodnicząca, A Komisarz, Pani Nie masz Nie. Ja? To nie. nie. Pani Komisarz, Pani Komisarz, Pani nie Nie! Ja... nie mam... Boże, nie no, To może ci duch porwany się boisz. Nie boisz <grym> się. Nie się boi? Nie. Moje mamy się... Nie spadłem! Nie Nie no, tak. no, co?!

co mówisz? Ja mam z tego aure skina. No. A, a ten jakby ten sam, ten, ten gościu też ma skina aury. Ale ty? No Tą taką samą aureę I ten, ten typ ma. No. To co? Jabym? A No. A masz ten tyle sakr... Na masz? Tam Michał ten lodowy co teraz jest do zdobycia? Tak. Mogę Ciężko sklapsować cięż swojego. Naprawdę. Co? co mówicie? Nie. To nie Kumel. Każdy widział, jak to jak On no... mnie dobija, on mnie dobija. Nie można. Nie, no, szybko, on Ona łamalo, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź ja się rzuciłem! Gdziemy? To się daje To Co to Damianowice? Też nie wiem. To kolega. Ej, wywali z tego a kiedy jest Twojej na dzisiaj? bo no wszystkie dzisiaj chyba będą tak jak zrobiła wczoraj. Nie. A, dzisiaj, a dzisiaj dwa odcinki, trzy odcinki muszą wylecieć. Nie. Jak to? Na Nie było. No Na bo myśli ona, myśli, że ona odcinków już zrobiła. No tak, ale to je wszystkie zedytować.

E, halo, dobiłeś mnie. No właśnie, nie można Epa. dobić. E, czy Czujesz? Nie wiem. O, ci dworosy mnie mi po kółce. Eee... O, tam... Dobra ja będę stawić tam teraz, będę na smę, albo nie wiem, cokolwiek do mnie przyjdzie. O no dobrze, ja mówię, o no dobrze, proszę. Pamiętasz smynę. jak do mnie ja się do to się mam. Rano? O nie, ej, dwie ja awry! Ja mam twojego brata. Ja mam twojego brata. Ja mam twojego brata, mam drugą awry. Biorę. Włączył wodę mój brat. To Nie wiesz co to daje? Nie. To robi woda. Wiem. Aha! Rzeczywiście. ja będę płynę. To teraz można kolapsować jak najbardziej

Dobra do siódemki ktokolwiek Dobra Mmmm Dobra. to no. No. A mam robić jakiś dziwny głos? Chcesz żebym robiła jakiś dziwny głos? Nie wiem Na przykład głos Bobasa ty ile dzisiaj odcinków puszczasz? Nie wiem, jeden lub dwa. Aha. Bo ja zadatuję więcej no nie, ale na inne dni. Po co robisz więcej? Ty wiesz, ile ty masz odcinków? Dwa. Ty wczorajszy jeszcze. No, to jeszcze, to dużo bardzo. Cztery dwa odcinki. I dwa odcinki. Więcej no. mam. No, wielu. RADUNKOOOO! Szybko! Um. Srapa! Szybko! Nie wiem czy robisz mój celi! Szybko! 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 Radzimy! Szybko! Ty, ma to pan jest swoje, bo ty też ten tak problem. A, nie, ktoś to Chcesz. On ma dwa HP, jeden, mm. jeden, jeden, i dwa, trzy, Nie mogę tam pójść dwa, dwa, trzy, dwa, Tak, Tak o nie, jaki? A David gada? Tak, a co? Gada. No, dlaczego on nie gada? To no, dlaczego nie gada? Właśnie gadał. I no, dadała, nie ta dymna. powiedziałem. Dziema. Ja. David gada. David gada. O, co jest? Co hmm. jest? samo samobójstwo. Gosia, No. To już, dobija Nie, nie, nie dobija. ma dobijania. Tylko Ja tu... Zabiję. Daj. A! No, no, no. O, no, no. No, <noise> Nie ma tu On się lecił. Ja. Szóstki. Mm. Znaczy mm. do piątki. Mm. Ej, tutaj żegnam podziały? Ja jestem sam. Sam jak palec. Ej, zasza? No. A wrzucisz ten odcinek przedtem za mną i filipem? I ZE MNĄ! No. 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 Nie, bo to było z pilitem przedtem. Ty wtedy nie grałeś z nami. A był inny odpływ. No to zobaczę, o. o jak to chodzi. No nie, nie robimy tego. Nie, proszę. Dzięki. A z kim ja byłam tym razem? Jezu, ja się pielęgniętnął! Oh! Tak. Tu za późno nagrywam, nie, nie cierpiej. jestem, z Tobą Okej, okay. siema. To teraz wygrywamy po prostu Jeszcze, jeszcze nie przegrałem. Zaraz przegrasz. Ej, ja, ja jestem z Tobą. No, chyba nie. Aha. Ja chcę zaraz przegrać. Zadłem, podnieś. Jak? Nie wiem, tak. To ja, to byłem, to byłem, ja Dzięki! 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 Na górze tu jest! Dzięki! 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 Dobra, no podnoś, podnoś. dobra. dobra, damy, dobra. Ja. No tu banda łyżego no nieźle Kto jest? Tu Łysy? Wtedy. Wtedy kto jest tu łysy Dobra, Wtedy... która runda to jest? Bo ja nie widzę. Czekaszka. Piętnasta piętnasta Dobra to. Siema! Yahtar bu şey kebiyası ke şey, ke şey, ayım bla. <laughs> Nie ale nie ma rzucę ocenia też. Wow. Wow, wow, Szybko, wow. szybko. Nie ma tyłu, szybko. Dobra, szybko, szybko. bierz mnie. Idzie, idzie. Szybko, szybko. Teraz, teraz. teraz. Podnieś, podnieś, podnieś mnie. podnieś mnie! No on ma kraka totalnego. No dawka hey. jest głupia. Oczy nas się, da się, da się, da się nice. <śmienicza> o już Wychodą, moje Wychodzą, od boku Gdzie ma? Mati, odejdź, odejdź Aaaa Proszę, mnie ulecz mnie, ulec. mnie Uczekaj Nie no O, przekraść, e! to I czego mnie dobiliście? Czemu mnie dobiłaś, dobiłaś Znaczy Marcel El. Ja nie jestem Marcel Nie no, cały czas to będziemy. Życzę się zgadzi, no, czemu mnie dobiłeś ta Izabel mnie dobiła? No no umrę od strefy. No ale ja ty nie podejście. No bo można. Że... Dobra, ostatnia runda teraz, jednak. Dobra, to ja muszę zrobić się w wygramy. Dobra, e, Mojcik, chodź ja idę już. do siódemeczki. Dobra. No, ja też. A, A Wygramy teraz Dosia. Chodź, dobra. Marcel. No, ja jestem Marcel. To, to, to do Kim jesteś? To Filip. Filip. To To Filip. Ale ty się nazywasz no. Marcin. A ty się nazywasz Marcin. Sorry. Marcin. A ja mam najlepsze A ja mam najlepszą bronię, jakbyście nie wiedzieli. Bo się. Patrzcie. To jest twój cel. Dawaj! Aaaa! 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 Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień Masz gości. Ktoś się do mnie buduje? Czy, czy mi się wydaje? Dobra weźmy eee! Nie gram w tą grę, wychodzę do ląby to, to i tak już jest ostatnia runda Icela właśnie eee! Spadam stąd Dobra. dajesz ją Rup ją ją. Ja mówię, ein... da, ja bym to puści... A, to się pójdzie. to się Ja wiem jak zrobić bitecznego lodu, złotego loda Jak? O nie! Przypadkowo! Przypadkowo! No dobra, ale dobiłaś mnie! Przypadkowo... No, no. No, dobra, Przypadk dobra. dobra ostatnia runda z... wygrałam. Mam pytanie. Dobra, dziękuję wam wszystkim dobra. za oglądanie, pa pa! Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, albo Dark Vader was je. Mm-hmm.